Dzień dobry, Mateusz Stawicki, zapraszam na program O tym mówimy. Dzisiaj będziemy rozmawiać o, rozmawiać o sztuce, a moim gościem jest Dariusz Kaleta, kierownik Galerii Sztuk Współczesnych w Kołobrzegu.
Dzień dobry.
Panie Darku, od piątku możemy oglądać wystawę prac Franciszka Starowieyskiego. Jakie prace przybyły do Kołobrzegu i ile ich jest?
Może troszeczkę uściślę na początek. Wystawa de facto według umowy powinna się zacząć drugiego i zaczęła się drugiego maja na dwóch płaszczyznach wystawienniczych. Na płaszczyźnie Galerii Sztuki Współczesnej, czyli prace kameralne, i w gmachu głównym Regionalnego Centrum Kultury przy ulicy Solnej jeden. Tam zostały pokazane prace wielkoformatowe Franciszka Starowieyskiego. Jeden z największych w sumie jego teatrów rysowania, którego geneza sięga lat osiemdziesiątych, połowy lat osiemdziesiątych. A tak naprawdę, wracając jeszcze do otwarcia, to już jak montowaliśmy wystawę w galerii, to już było to otwarte troszeczkę wcześniej, tydzień wcześniej, bo w sobotę yy, otwieraliśmy i robiąc montaż na obiekcie yy, głównym, sukcesywnie otwieraliśmy poszczególne, bo jest nas tylko tam trzech, w sumie jest dwóch montażystów, więc trzeba było to ogarnąć logistycznie, że tak mieliśmy przyjemność już w drugim, w trzecim tygodniu kwietnia zaprosić gości do zwiedzania Galerii Sztuki Współczesnej, a od drugiego maja obydwóch płaszczyzn wystawienniczych. Co do wystawy, wystawa trafiła do nas z, z, dzięki współpracy z, z Państwową Galerią Sztuki Współczesnej w Sopocie. W związku z tym, iż dyrektor, pan Zbigniew Buski P G S-u Sopockiego, był w Amsterdamie, po prostu jak to dobra galeria, mocne miasto, mocna galeria, duże fundusze, ma przyjemność jeżdżenia po Europie, oglądania wystaw jak Velázqueza i innych znaczących twórców, jak również poszerzenia kontaktów o, o kontakty międzynarodowe. W związku z tym to ta podróż jego nie była tylko związana z przyjemnością oglądania dzieł sztuki, ale również była związana po części i z urlopem, i z odwiedzaniem poszczególnych twórców polskich i zagranicznych żyjących na terenie Europy Zachodniej. Więc ze względu na pana Zbyszka przesunęliśmy otwarcie wystawy na piątek i oficjalne otwarcie jest w piątek. Notabene wystawa trwa do trzynastego czerwca i zapraszam Państwa na obydwa obiekty.
Mhm. Jakie prace artysty możemy zobaczyć i ile ich jest do Kołobrzegu przybyło?
Do Kołobrzegu przybyło ponad sto pięćdziesiąt prac. Nie wszystkie wystawiliśmy, ponieważ <clears throat> prace kameralne, czyli bierzemy pod uwagę rysunki, szkice, Plakaty w wielkości takiej, jak sama nazwa wskazuje, gdzieś metr, metr siedemdziesiąt, troszeczkę, troszeczkę więcej do dwóch metrów. Zostały pokazane w Galerii Sztuki Współczesnej, natomiast teatr rysowania i największy, jaki Franek stworzył, rzędu dwudziestu dwóch metrów długości, trzech metrów wysokości, no niestety nie zmieścił się u nas i dzięki staraniom naszego dyrektora, który negocjował z agencją Zygart, która dysponuje tą wystawą na cały kraj i robi wystawy, więc wynegocjował przy niewielkiej dopłacie, żeby po prostu również te wielkie płaszczyzny trafiły i były pokazane w Regionalnym Centrum Kultury. Co, co się udało i niezmiernie nas zadowala ten fakt. I dlatego też yy, uważam, że dobrze się stało, że Franciszek Starowieyski jest pokazany, bo jest on jednym z lepszych rysowników i bardzo specyficznym twórcą. Specyficznym dlaczego? Ano dlatego, że Franek zawsze się interesował, przepraszam, że mówię Franek, ale ja go znam osobiście i była sposobność w Kazimierzu nad Wisłą i nie tylko tam parokrotnie porozmawiać. Jego fascynuje postać ludzka, ciało ludzkie. I rzecz w tym, iż on jako wielki indywidualista, wzorujący się na rysunku florenckim, czyli od czasów Michała Anioła, Leonarda da Vinci, Ghirlandaia, tych wielkich, znakomitych Del Sarto, swoją genezę sztuki i rysunku wyprowadził z tej starej szkoły rysowania, unowocześnił ją i opatrzył takim szczególnym piętnem własnej osobowości. Uwielbiał, przez całe życie uwielbiał kobiety, ba, uwielbiał kobiety o kształtach rubensowskich, więc ja już na wernisażu zaznaczyłem we, we wcześniejszych wywiadach, więc drogie panie, nie patrzcie się zbyt intensywnie w telewizor, nie wierzcie tym środkom odchudzającym, bo piękno ma różną formę i u Franka to możemy zobaczyć, że ta forma może być duża, obfita, wspaniała. Co, jaka jest reakcja publiczności? Uczucia są mieszane, dlatego że Franciszek Starowieyski swe korzenie czerpał nie tylko jeśli chodzi o sprawy techniczne z renesansu czy baroku, ale przede wszystkim był wspaniałym plakacistą i jak plakat nowoczesny wygląda, to wiem już dzisiaj, że bardzo dużo jest w tym plakacie surrealizmu, symbolizmu. Plakat miał za zadanie przekazywanie treści i jak gdyby zgeneralizowania, gdyby wyciągnięcia syntezy. Dlatego tak znakomicie nam się rozwijał plakat filmowy, w którym Starowieyski celował, i teatralny, Dlatego też i kompozycja u Franciszka Starowieyskiego jest kompozycją zaczerpniętą nie tylko z obrazów surrealistycznych, ale też i z plakatu. W związku z tym te kobiety są bez głów, są to gołe torsy, bez rąk.
Czyli chyba głównie panowie będą mieli co oglądać.
Proszę? Będą mieli co oglądać i wprowadza do tych obfitych kształtów, które są, jak już tłumaczyłem na wernisażu, litera S bardzo mocno odgrywała mocną rolę w twórczości Franka, nie tylko dlatego, że się nazywa Starowiejski, a dlatego też, że była literą wiodącą przez barok, kiedy ta kompozycja w malarstwie była najbardziej dynamiczna, kiedy te formy były posplatane, zagmatwane, a zarazem były czytelne. I, i te cechy kompozycji barokowej u Franciszka spotykamy i, i wszystkie kolce wychodzące z ciała to stanowią na ogół przekątne y, obrazu, powodują, tworzą złoty podział, tworzą napięcie powierzchniowe y, danych rysunków i prac. Więc obfitość jest formalna bardzo duża, a temat, no, temat jest, tak jak powiedziałem, to nie sztuka dla każdego. W dzisiejszych czasach żałosnym jest fakt, iż, jak zaznaczył dyrektor Buski, po prostu państwo nie dba o swoich artystów, wielkich artystów. Przecież swego czasu Starowiejski, Duda Gracz, Beksiński, Kantor, Szajna. Dzisiaj już mamy jeszcze tylko pozostał z tych wielkich twórców, twórca teatralny i też znakomity plakacista Leszek Mądzik. Zostało ich niewielu, a że trendy w sztuce się zmieniają, mody, no więc na razie moda, jaka jest obecnie w kraju, dominuje. No nie wiem, czy w stosunku do rysunku Franka Starowieyskiego przyklejenie pudełka po jogurcie jest wielkim dziełem sztuki, no ale skoro komisarze uważają, że tak, a publiczność nie wierzy, ja nie wierzę, a ci, którzy wykładają na to pieniądze, wierzą, więc przyjmijmy za to, że coś w tym jest.
Czyli pracę Franciszka Starowieyskiego możemy oglądać do trzynastego czerwca.
Do trzynastego czerwca serdecznie zapraszam. Warto zobaczyć, bo to jest jeden z najlepszych polskich rysowników.
Jak mówi to malarz. Także trzeba się zgodzić. A jak to właśnie chcą Państwo zobaczyć pracę Franciszka Starowieyskiego, można je oglądać w Galerii Sztuk Współczesnych, która mieści się w ratuszu, a także w Regionalnym Centrum Kultury w Holu. Dziękuję bardzo. Moim gościem był dzisiaj Dariusz Kaleta, kierownik Galerii Sztuk Współczesnych w Kołobrzegu. Dziękuję.
Dziękuję pięknie za zaproszenie.